Dzień dobry w środę. Jest już odwilż, jest cieplej, a więc przyjemniej się gada do Was tutaj na dworze. Pamiętacie, wczoraj mówiłem, że przyznałem się trochę tak publicznie, że zachowuję się czasem tak, jakbym udawał, że słowa nie znam, bo gdzieś w podtekście czuję, że nie chcę się zmieniać, że czuję, że to słowo powinno zmieniać moje serce, moje nastawienie, moje mówienie, moje patrzenie na świat. Dzisiaj jest bardzo podobna Ewangelia do wczorajszej, bo dzisiaj jest znowu problem szabatu z tym, że już nie tyle zachcianek kulinarnych apostołów, co uzdrowienia człowieka w szabat. I znowu Pan Jezus robi coś wbrew wszystkim i wszystkiemu. Uzdrawia człowieka w szabat, jego suchą, uschłą rękę, niedziałającą. Ale ja dzisiaj to słowo trochę inaczej przeczytałem. W takim sensie, że jakby kontynuując wątek wczorajszy o tym, że udaję, żeby nie zmieniać swojego życia. I wczoraj jakby w podtekście, tak może nie do końca dopowiedziane to było, że dlatego tak jest, bo czuję, że jakby już mam gdzieś w głowie gotowca, do czego by mnie Pan Bóg mógł wzywać w tej zmianie. Znaczy, czyli inaczej mówiąc, boję się tego, co myślę, że Pan Bóg myśli o moim życiu po zmianie. A dzisiaj słowo mi pokazało, że to jest głupi lęk, bo znowu na Pana Boga projektuję coś swojego. Tak jak można na Pana Boga projektować swoje plany, jak my to mówimy, czyli swoją wizję na świat i potem właśnie uciekać jakby od tego, że słowo może nas wzywać do zmiany. Dlatego, że bardzo często uciekamy, dlatego bardzo często, bo od razu myślimy, że ta zmiana musi znaczyć coś całkiem odwrotnego od tego, co jest naszym życiem. I dzisiaj mi jakby na modlitwie przyszła taka myśl, a może Pan Bóg chce, żebyś wybrał w ogóle jakąś inną opcję, nie tą, która cię straszy. To jest bardzo ważne, bo my z Pana Boga robimy czasami takiego straszaka na siebie, na innych, że jeśli idziesz za Bogiem, to musisz wybrać coś, co jest inne niż to, co ty chcesz. To jest inny jego wybór, ale niekoniecznie taki, jak ci się wydaje. I to jest coś, co mi trochę dało dzisiaj pokoju, że może warto zobaczyć, że Pan Bóg, wzywając do zmiany, nie mówi, że mam wybrać jakiś inny swój pomysł na życie albo inny pomysł na życie, który będzie zaprzeczeniem mojego pomysłu, tylko zobaczyć, a do tego trzeba czasu i jakiegoś otwartego umysłu, serca, żeby zobaczyć, że może jest w ogóle jakaś inna możliwość, jakaś inna opcja. I warto o tym podumać.
Patrzę sobie na ściągę, bo zapisałem sobie coś bardzo ważnego. W tej Ewangelii widać takich ludzi i to jest też jakby wątek wczorajszy i on się będzie bardzo często pojawiał w konfliktach Jezusa z tymi pobożnymi ludźmi, że oni żyją w takim poczuciu, że coś muszą, że oni muszą złapać Jezusa na jakimś słowie, że muszą żyć według zasad, które tak naprawdę wymyślili sami, że muszą żyć w pewnym rygorze, który sobie narzucili. Właśnie to poczucie, że ja muszę. I zobaczcie, że to poczucie, że ja muszę, bardzo często prowadzi do takich stanów, w których my się naprawdę boimy siebie samych. No, dzisiaj mówimy o nerwicach, tak, w psychologii, ale to niekoniecznie muszą być jakieś kliniczne stany. To może być kwestia tego, że człowiek tak naprawdę nie żyje na pełnych obrotach, znowu cokolwiek by to miało znaczyć na pełnych obrotach, nie żyje swoim życiem, tylko żyje jakimiś oczekiwaniami. Niekoniecznie innych ludzi, niekoniecznie Pana Boga, ale z oczekiwaniami wobec samego siebie. Ja sobie narzucam pewne schematy myślenia, pewną wizję świata i muszę to zrealizować. I jak tego nie realizuję, to potem jestem nieszczęśliwy. Właśnie to muszę, muszę, muszę. To muszę doprowadza tych faryzeuszów do konfliktu z Jezusem i to takiego ostrego, w którym Ewangelia dzisiejsza kończy się tym, że szukają sposobu, żeby zabić Jezusa. Zobaczcie, jak to jest we mnie. Ja to tak też zobaczyłem w sobie, że to zabić Jezusa to nie znaczy zostać, nie wiem, apostatą, wyrzec się wiary, Boga, Kościoła, ale to jest to, co wczoraj mówiłem. Boję się iść za tym, co mi Słowo mówi, a ono niekoniecznie mówi mi to, co ja myślę, że mi mówi, a więc zabijam w sobie Jezusa, żeby z Nim nie mieć nic do czynienia. I to jest taka pułapka psychologiczno-duchowa, to znaczy psychologiczna w tym sensie, że człowiek się nakręca cały czas, właśnie to muszę, muszę, a duchowa w tym sensie, że zły to wykorzystuje do tego, żeby wyeliminować Jezusa z naszego życia, wyeliminować myślenie o Nim, mówienie o Nim, odnoszenie się do Niego, bo nakręca nas strachem, że jak z Jezusem, to według jakiejś wizji, która nam się wydaje straszna, która nam się wydaje kompletnym zaprzeczeniem tego, co jest poczuciem szczęścia człowieka. Ja się cały czas rozglądam, bo słuchajcie, trzecie kółko już robi nasza królowa. Oczywiście udaje, że mnie nie widzi, ale cały czas tu zagląda. Także myślę, że warto to sobie wziąć do przemyślenia i zobaczyć, na ile rzeczywiście ta zmiana, ten lęk przed zmianą jest tak naprawdę lękiem przed wizją tego, co ja sobie wymyśliłem, a nie tak naprawdę tego, co Pan Jezus mi proponuje. I jeszcze jedna taka myśl, bardzo już chyba niezwiązana z dzisiejszą Ewangelią, chociaż też, bo cały czas mówimy o oddemonizowaniu naszej rzeczywistości, o życiu tu i teraz.
To tak osobisty będzie wątek. Może trochę bardziej też mnie zrozumiecie i to, co do was mówię. Od jakiegoś czasu co jakiś czas otrzymuję takie wiadomości, takie zapytania bardziej, jak to jest, że w filmach, w tekstach, teraz, nie jakichś tam starociach, widać jakby dużo takiej... Przyszła mysza. Myszko, cześć. Nie widzicie jej, nie? Jest, jest. Żeby nie było, że kłamie, że ona tu przychodzi. Zawsze jest. Jak to jest, że dajesz jakąś nadzieję, dajesz jakąś taką pozytywną wizję myśli do tego, żeby... Kto tu rządzi? Wiadomo, kto tu rządzi. <laughs> Jest kochana, słuchajcie. Tam są krzaki, a ona chce w nie wejść. <laughs> Jak to jest, że dajesz taką nadzieję, a potem, i to ludzie wiedzą jakby z kontaktów pozainternetowych, ja bardzo teraz unikam kontaktów z ludźmi, takich prywatnych. Bardziej skupiam się na zadaniach, na tym, co muszę zrobić, no bo jest mi trudno i nie będę się oszukiwał. Jakby no uciekam trochę. To nie jest żadna schizofrenia, to nie jest żadne rozdwojenie, to nie jest udawanie, że tutaj przed kamerą mówię wam fajne rzeczy, a potem się gdzieś zamykam, ale już kiedyś o tym mówiłem, że to, co do was gadam i to, co często piszę, to dzisiaj dla mnie jest jakby takim osobistym podnoszeniem sobie poprzeczki, albo raczej takim motywatorem do tego, żeby rzeczywiście nie stracić horyzontu, nie stracić tego, co może być dalej niż tylko to, co jest tutaj gdzieś głęboko we mnie. Więc nie traktujcie tego jako kłamstwo, że co innego mówię, inaczej teraz żyję, tylko bardzo was proszę, znaczy oczywiście to jest wasza decyzja, ale jakby traktujcie to bardziej tak, jak ja to mówię, że są to bardziej moje jakieś... <laughs> Jest kochana. Są to bardziej jakieś moje marzenia, takie wizje, które mam nadzieję, że kiedyś się zrealizują. To znaczy, że pójdę za tym wszystkim, o czym mówię. Z drugiej strony być może ktoś powie, że to jest nadużycie już, ale ja to też tak czuję i wiele razy się z tym dzieliłem, również w takich dobrych momentach mojego życia, że czasami czuję się w swojej robocie, w tym, że jestem księdzem, jezuitą, trochę jak wykorzystywany przez Pana Boga. To jest trochę moje jeremiaszowe tęsknoty. Uwiodłeś mnie, Panie, ja pozwoliłem się uwieść, że Ja czasami mam świadomość tego, że Pan Bóg robi przeze mnie jakieś dobre rzeczy, czasem nawet wielkie rzeczy, ale ja tego kompletnie, przepraszam za to słowo, że znowu je użyję, tego nie czuję. To znaczy, jakby to się dzieje obok mnie i z jednej strony mnie to czasami wkurza, bo czuję taką głęboką potrzebę, żeby rzeczywiście mówić, dzielić się to, co robię z wami i dla was, a z drugiej strony mam świadomość tego, że to jest trochę obok mojego życia i czuję się w pewien sposób wykorzystany. Znaczy, żebyście mnie dobrze zrozumieli, że to chodzi o to, że jakby mam takie wewnętrzne przynaglenie, że muszę to robić, z drugiej strony wiem, że ciągle do tego nie dorastam, że to jest gdzieś obok mnie, że jeszcze daleka mi droga do tego, co do was mówię, żeby tym żyć tak na 100%, cokolwiek znowu to 100% znaczy. I mówię wam to dlatego, że właśnie, żebyście nie mieli takiego poczucia, szczególnie ci, którzy jakoś mnie tam bliżej znają, albo ci, którzy gdzieś tam, nie wiem, nawet w głupim komentarzu ode mnie oberwą, że to nie jest dwóch Kramerów, jest jeden, który coś tam sobie przeżywa i jakoś próbuje się pozbierać i a zarazem wiem, że muszę to robić, bo no nie wiem, nie mam jakiejś infolinii z Panem Bogiem, ale mam takie głębokie przekonanie, że On tego chce. Więc to tak, żebyście mnie też trochę zrozumieli w tym, co do was mówię i jak mówię, i jak też przeżywam swoją codzienność, że ona czasami się bardzo diametralnie różni od tego, co mówię tutaj przed tym oczkiem. To wszystko, co mówię, jest szczere. Cokolwiek w moim życiu się dzieje i będzie się działo, nie mam pojęcia do czego. Dlatego dzisiaj mnie ucieszyła ta wizja tego, że to nie musi być to, co Pan Bóg, co mi się wydaje, że Pan Bóg ode mnie chce, tylko to może być całkiem coś innego. Dlatego, żebyście nie mieli takiego poczucia, że was okłamuję, bo was nie okłamuję, absolutnie nie. Zawsze mówię szczerze i zawsze jest to moim głębokim pragnieniem, żeby tak żyć, jak mówię, ale wiem, że do tego nie dorastam, więc to też mówię w takiej szczerości, że jeśli się dzielę Słowem Bożym, to nie jako Jezus i ktoś, kto jest doskonały, ale jako ktoś, kto kompletnie do tego słowa nie dorasta, a bardziej ma takie marzenie, żeby kiedyś rzeczywiście nim dobrze i w pełni żyć. Sorry za ten osobisty wątek, ale myślę, że on też jest potrzebny, żebyście mieli świadomość tego, kto do was mówi i jak mówi i dlaczego tak mówi i dlaczego się zmieniło dużo w tych filmach. Też to często mówicie i piszecie w komentarzach, że czujecie zmianę. No jest zmiana, nie oszukujmy się, Ale robię to, bo wiem, że muszę. To muszę, to nie jest niewolnictwo, ale to jest, czuję się głęboko ponaglany do tego, żeby nie przestawać. Chociaż, tak jak mówię, czasami czuję się bardzo, bardzo rozdwojony. O Jezu, taka autoterapia się zaczęła przed kamerą. To wystarczy. Dobrej środy Wam życzę i mam nadzieję, że zobaczymy się w czwartek, jeśli Pan Bóg pozwoli i nie umrę na przykład po drodze. Do widzenia, trzymajcie się.